Po latach będziemy się przyzwyczajać, że nie mówimy PEN, tylko TNS.
Bankowość internetowa cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem wśród klientów.
Prezes Krzysztof Pietraszkiewicz, prezes Krzysztof Witoszek.
Jak wynika z raportu NetBank, usługi bankowości internetowej w ciągu ostatnich miesięcy dynamicznie wzrosły. Prezes Związku Banków Polskich Krzysztof Pietraszkiewicz poinformował, że liczba klientów indywidualnych korzystających z bankowości internetowej wzrosła o 12%.
Pamiętać, że kiedy dochodzi do kryzysu gospodarczego, nie tylko rozpoczynającego się od bankowości.
Prezes wspomniał również o tym, że małe i średnie przedsiębiorstwa coraz chętniej korzystają z tej formy bankowości.
Bardzo nas cieszy to, że wyszliśmy z ofertą i ona się spotkała z przyjęciem bardzo dobrym dla małych i średnich przedsiębiorstw. To jest sól, jeśli milion, prawie 800 tysięcy małych i średnich przedsiębiorstw ma podpisaną umowę na możliwość korzystania z bankowości internetowej i wzrost prawie 10%, to jest niezmiernie ważna informacja, a liczba aktywnych klientów w ciągu jednego roku wzrosła o blisko 9%.
Prezes Związku Banków Polskich poinformował również o tym, że banki zamierzają podwyższyć kwotę przy płatnościach zbliżeniowych. Klienci banków będą mogli robić zakupy PayPass całkowicie bezpiecznie za kwotę wyższą niż dotychczas.
Na pewno systemy, które budujemy płatniczo-rozliczeniowe, są systemami bezpiecznymi. W ogóle polski system bankowy, jeśli chodzi o płatności, należy do jednych z najbardziej bezpiecznych w Europie. Natomiast decyzje o tym, czy kwota tych płatności ma wynosić 20, 30, 50 czy 60, zwykle podejmuje się w zależności od tego, jakie są tutaj oczekiwania rynku, ale pamiętajmy, że w tym przypadku musimy mówić o także spojrzeniu ze strony klientów, ale także instytucji, które akceptują i rozliczają takie operacje. Ale myślę, że ten rynek płatności zbliżeniowych, on się rozwija dynamicznie i po prostu organizacje bankowe, organizacje płatnicze będą wdrażać takie rozwiązania, które będą wygodne dla klientów, a jednocześnie nie będą ubliżały bezpieczeństwu.
Mogłoby się wydawać, że niedługo klienci banków w ogóle nie będą musieli odwiedzać placówek, gdyż wszystko będą mogli załatwić przez internet.
To jest działanie, które w jakimś tam sensie odmiejscawia bankowość, czyli po prostu dokonywanie transakcji bankowych. Kiedyś wymagało pójścia do banku, potem te czynności, te podstawowe operacje były wykonywane internetowo, ale to, co się nazywa doradztwem bankowym, jednak ciągle wymagało kontaktu albo osobistego, albo telefonicznego. Dzisiaj większość kont internetowych jest zaopatrzona w plany finansowe albo w doradcę elektronicznego i ta informacja w dosyć syntetyczny sposób jest podawana na bieżąco poprzez analizowanie obrotów na koncie. To jest oczywiście, to nie jest jeszcze, powiedziałbym, podejmowanie decyzji za klienta i dobrze, że tak nie jest, natomiast jest to bardzo przybliżenie po prostu tego, co kiedyś wymagało, było praktycznie w ogóle domeną pracownika bankowego. Dzisiaj klient może po prostu dokonywać to sam.
Z raportu wynika ponadto, że opłatę interchange pobieraną od wystawców kart w Polsce zapłacimy o wiele wyższą niż w innych państwach europejskich, bo aż 1,5%.
Jakby operując celem za zero.
Jak wyjaśnił prezes Pietraszkiewicz, wynika to z tego, że rozwój płatności bezgotówkowej w Polsce jest jeszcze bardzo młody, ale jak zapewnił, opłata ta w najbliższych miesiącach z pewnością zmaleje.